W sieci znaleźć można wiele zaskakujących filmów przedstawiających niewiarygodne i zdumiewające na pierwszy rzut oka konstrukcje, które pomimo praw fizyki nie chcą rozpaść się w drobny mak. Dla laika to pewnie magia, a ja wam powiem, że żadna z tych konstrukcji nie łamie praw fizyki i tylko dlatego takie czary są możliwe. W każdym z tych przykładów konstrukcje pozostają w równowadze i pozostaną w tej równowadze aż do jej zaburzenia. W tym filmie opowiem wam o pierwszej zasadzie dynamiki sformułowanej przez Newtona, która tak naprawdę nie jest do końca jego samodzielnym dziełem. Mechaniką ruchu ciał zajmował się już Arystoteles. Jego poglądy były filozoficzne, choć poparte obserwacjami i przez wiele wieków stanowiły niepodważalny model budowy i funkcjonowania świata. Arystoteles twierdził, że do podtrzymania ruchu potrzebna jest siła. Dla wielu ludzi nawet w obecnej chwili jest to nadal oczywisty fakt. W końcu, by hulajnoga jechała, to musimy dać jej pewną siłę napędową. Powód tej potrzebnej siły podtrzymującej ruch jest jednak zupełnie inny. Podczas jazdy hulajnogą albo elektryczną deskorolką w trakcie ruchu jednostajnego prostoliniowego musimy dostarczyć siły zewnętrznej, aby zrównoważyć siły oporu ruchu. Dopiero Galileusz na podstawie własnych doświadczeń z równią pochyłą i pewnych wyobrażeń oraz dedukcji stwierdził, że do podtrzymania ruchu w idealnym przypadku nie potrzeba wcale siły. Podobnego zdania był Kartezjusz, formułując swoje prawo, że wszystkie ciała starają się zachować swój stan ruchu. A sformułował to prawo na czterdzieści lat przed zasadami dynamiki Newtona. Na podstawie dokonań swoich poprzedników oraz własnych doświadczeń i rozważań Newton sformułował zasady dynamiki, w tym pierwszą, która w oryginale brzmi: każde ciało trwa w stanie spoczynku lub w ruchu jednostajnym i prostoliniowym, dopóki siły przyłożone nie zmuszą ciała do zmiany tego stanu. Można więc powiedzieć, że Newton, tworząc swoje dzieło, korzystał z prac i rozważań innych, jak w przedstawionej grze. Nieuczciwe byłoby jednak posądzanie go, że zerżnął wszystko od innych. Newton był jednym z najwybitniejszych uczonych swojego okresu, a może i obecnego. Wystarczy wspomnieć, że największe odkrycia, jakich dokonał, rachunek różniczkowy i całkowy, ciążenie powszechne, teoria światła i barw, dokonał przed dwudziestym czwartym rokiem życia. Co ciekawe, pomimo tak wielkich odkryć nie chwalił się nimi. Do tego stopnia, że pewnego razu przyszedł do Newtona jego nauczyciel matematyki i wywiązała się taka dyskusja.
Newton, chciałem pogadać z tobą o tym nowym odkryciu matematycznym. Masz chwilę?
Tym, co zachwyca się całe londyńskie Towarzystwo Królewskie? Ja to odkryłem kilka lat temu. Zresztą ten problem przedstawiłem w o wiele ogólniejszej formie niż w waszych księgach.
Aby łatwiej zrozumieć pierwszą zasadę dynamiki, wykonam kilka obserwacji, którymi fascynował się już Galileusz. W tym celu zbudowałem pewną konstrukcję z klocków Lego. W chwili początkowej kula pozostaje w spoczynku. Jako że cała akcja filmu rozgrywa się na Ziemi w układzie inercjalnym, to na tą kulę musi działać siła grawitacji. Zgodnie z pierwszą zasadą dynamiki, kula trwa w spoczynku tylko dlatego, bo siły są w równowadze. Oznacza to, że musi występować jeszcze jedna siła, której zwrot jest przeciwny do siły grawitacji. Ta nieznana nam siła ma wartość taką samą jak siła grawitacji i ma taki sam kierunek. Nazwijmy ją jakoś. Niech to będzie siła reakcji podłoża działająca na kulę. Zmienię teraz stan układu i niech wreszcie zacznie się coś dziać. W magiczny sposób wprawiam kulę w ruch. Na moment pojawia się dodatkowa siła zewnętrzna, która poruszyła kulę z miejsca. Kula przemieszcza się. Stan ten, ruch, będzie się utrzymywał aż do pojawienia się kolejnej siły, która spowoduje zmianę tego stanu. Sama kula przebywa w takich samych odstępach czasu takie same odcinki drogi, więc porusza się ruchem jednostajnym, prostoliniowym. Kulka ta będzie poruszać się cały czas tak samo i gdybym miał z kilometr idealnie płaskiego toru, to po pewnym czasie kulka dotarłaby na jego drugi koniec. Gdyby tor ten miał długość równą obwodowi Ziemi, to po pewnym czasie kula wróciłaby w miejsce, z którego wyruszyła. Oczywiście w idealnym przypadku. Brzmi to absurdalnie, bo to co mówię nijak się nie pokrywa z naszymi obserwacjami z życia. Rozgarnięty widz zaraz zwróci mi uwagę, że kula za moment zatrzyma się, a ja wmawiam wam brednie. Ma ten słuchacz trochę racji. Problem jednak w tym, że widz ten myśli dokładnie tak jak Arystoteles, twierdząc, że do podtrzymania ruchu potrzebna jest siła. Spróbuję wam udowodnić, że ten widz się myli. Zrobił pewną symulację ze spadającą kroplą deszczu. Kropla przez dziurę w chmurze zaczyna spadać na ziemię. Załóżmy idealny przypadek, gdy nie ma wiatru, a na kroplę w początkowym etapie ruchu działa wyłącznie siła grawitacji. Kropla zaczyna spadać, a ten spadek, jak się pewnie zdaje, jest przyspieszony, czyli prędkość kropli rośnie. Zobaczcie, że na kroplę zaczyna działać dodatkowa wzrastająca z każdą chwilą siła. Nazwijmy ją siłą oporu powietrza. Pewnie zgodzicie się ze mną, że skoro kropla leci coraz szybciej, to i coraz większa siła oporu na nią działa. Ktoś się nie zgadza?
Jeśli tak, to niech idzie się przewietrzyć i koniecznie wsiądzie na rower i zjedzie z dużej stromej góry. Wtedy na pewno poczuje, co to opór powietrza i kiedy wzrasta, a kiedy maleje. Wróćmy do symulacji. Opór powietrza rośnie, ale coraz wolniej. Siła oporu powietrza uzyskała wartość taką, jak wartość siły grawitacji. Są one teraz w równowadze. Z wykresu prędkości od czasu wynika zaś, że kropla porusza się ze stałą prędkością w tym momencie. Chyba tym razem już wszyscy się ze mną zgodzą, że kropla będzie leciała teraz tak długo, aż uderzy o ziemię, a do podtrzymania tego ruchu nie potrzeba już żadnej siły, bo te, które występują, znoszą się. Czy teraz każdy już rozumie, że do podtrzymania ruchu nie potrzeba żadnych sił?
Ja nie.
Specjalnie dla ciebie pokażę jeszcze jeden przykład, byś już mi nie zarzucał, że się mylę. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku Stany Zjednoczone wystrzeliły sondę kosmiczną Voyager jeden, której pierwotnym celem było zbadanie Jowisza i Saturna. Po wykonaniu zadania skierowano ją na peryferia Układu Słonecznego. Na początku roku dwa tysiące dwudziestego sonda znajdowała się w odległości prawie sto pięćdziesiąt razy większej niż odległość Ziemi od Słońca. Natomiast za około osiemnaście tysięcy lat sonda oddali się od Słońca na odległość jednego roku świetlnego. NASA stwierdziła zaś, że sonda ta, o ile nie ulegnie zniszczeniu, prawdopodobnie będzie wiecznie przemierzać drogę mleczną. Sonda porusza się z prędkością około siedemnastu kilometrów na sekundę, czyli sześćdziesięciu jeden tysięcy kilometrów na godzinę. Warto dodać, że sonda nie posiada silników napędowych, a przede wszystkim takiego zapasu paliwa, który umożliwiłby jej utrzymanie takiej prędkości przez kolejne osiemnaście tysięcy lat. Na sondę w takiej odległości praktycznie nie działa żadna znacząca siła, a sonda posiada prędkość, którą nabyła w trakcie misji na Jowisza i Saturna. Ruchu sondy nie zaburza też żadna siła, więc sonda będzie poruszać się ruchem jednostajnym. Czy teraz już jasnym jest, że do podtrzymania stanu ciała, ruchu albo spoczynku nie potrzeba żadnej siły?
Moim zdaniem nic tym nie udowodniłeś. Przecież od dawna wiadomo, że te sondy to wymysł NASA, a człowiek nigdy nie stanął na Księżycu.
Ech, poczekajcie chwilę. Na czym to ja skończyłem? A no właśnie. Jeśli siły są w równowadze lub ich nie ma, to mamy do czynienia z pierwszą zasadą dynamiki Newtona. Wtedy do opisu ruchu ciał używacie wzorów, które wprowadziłem, opisując ruch jednostajny prostoliniowy. Gdy pierwsza zasada dynamiki jest spełniona, to ciało porusza się ruchem jednostajnym, prostoliniowym albo pozostaje w spoczynku, a to wszystko w przyjętym inercjalnym układzie odniesienia.
A z zasadą dynamiki bezpośrednio związana jest bezwładność ciał. Zobaczcie ten przykład. Rozpędzony pojazd uderza w przeszkodę. Pojazd gwałtownie zatrzymuje swój ruch, bo hamuje go drzewo swoją siłą oddziaływania. Kierowca nie jest przypięty do fotela, więc jego ciało kontynuuje ruch przez szybę, aż do napotkania siły, która go zatrzyma. Zapewne będzie to jakaś inna przeszkoda. Przykład ten dodatkowo pokazuje, jak ważne jest zapinanie pasów podczas jazdy. Bezwładność ciała związana jest z jego masą. Im ona większa, tym trudniej takie ciało wprawić w ruch, zatrzymać albo zmienić kierunek tego ruchu. Łatwo się o tym przekonać, wykonując odpowiednie doświadczenie. Kiedy lekki pojazd uderza w pojazd ciężki, to pojazd o małej masie zatrzymuje się bardzo szybko, natomiast pojazd o dużej praktycznie nie ruszył z miejsca. Sytuację można odwrócić, ważne, by prędkość uderzenia była porównywalna. Jak widzicie, nie wygląda to zbyt kusząco dla kierowcy tego pojazdu. Tym razem pojazd było o wiele ciężej zatrzymać. Jeśli teraz zwiększymy masę pojazdu, to samochód o większej masie jest trudniej zatrzymać. Jest to bardzo ważna własność ciał. Przez bezwładność w stanie nieważkości przesunięcie dużej masy jest o wiele trudniejsze niż małej. Z tego też powodu ramię promu kosmicznego musiało być wytrzymałe, by wynoszone satelity pomimo stanu nieważkości nie złamały tego ramienia. Same manewry tym wysięgnikiem musiały być też powolne. Z powodu bezwładności ciał należy też zabezpieczać przewożone ładunki, by nie doszło do ich przemieszczania. Bezwładność ciał może się też przydać. Szczególnie pomocna jest przy wbijaniu gwoździ albo w wielkich młotach wykorzystywanych w budownictwie. Na maturze z całą pewnością pojawią się zasady dynamiki, dlatego też zachęcam Was do ich dobrego zrozumienia. Pierwsza zasada dynamiki jest prosta w opisie i też z tego powodu prosta w zadaniach, z uwagi na związany z nią ruch jednostajny prostoliniowy. Rozwiązanie do przedstawionego zadania maturalnego znajdziecie na końcu filmu. Po tym filmie powinniście wiedzieć, jak brzmi pierwsza zasada dynamiki Newtona. Powinniście umieć zastosować ją w sytuacjach problemowych, a także wiedzieć, z jakim rodzajem ruchu jest ona związana. Oznacza to, że do obliczenia zadań, w których występuje pierwsza zasada dynamiki Newtona, niezbędna będzie znajomość równań dla ruchu jednostajnie prostoliniowego. Warto też wiedzieć, że z pierwszą zasadą dynamiki związana jest bezwładność ciał, a pierwszą zasadę dynamiki często nazywamy zasadą bezwładności. Przynajmniej tak mówią w podręcznikach do szkoły średniej. Sama bezwładność jest cechą wszystkich ciał, a ciało ma tym większą bezwładność, im większą masę to ciało posiada. Ciało o dużej masie trudniej wprawić w ruch, trudniej zatrzymać, no i zmienić kierunek jego ruchu.
W tym filmie to wszystko. Zapraszam do jego udostępniania i komentowania. Mam nadzieję, że pierwsza zasada dynamiki nie będzie stanowić już dla Was zagadki. Trzymajcie się i do zobaczenia za tydzień w kolejnym filmie z projektu Fizyka. Cześć!